Jak pewnie zdążyli się już Państwo zorientować, w partii Razem nie wzdrygamy się specjalnie na myśl o działającym państwie, takim, które skutecznie ściąga podatki. Więcej, uważamy, że sprawność w tej dziedzinie jest czytelne i egzekwowane regulacje są warunkiem istnienia nowoczesnego, działającego państwa. Nie mamy też nic przeciwko skutecznemu i adekwatnemu karaniu osób, które chcą na podatkach oszukiwać. Co do zasady więc partia Razem pozytywnie odnosi się do projektu uszczelnienia podatku akcyzowego. Nie dołączamy więc do populistycznych głosów traktujących podatki jak kradzież, a oszustów podatkowych niczym narodowych bohaterów. Przyznam jednak, że w kwestii procedowanej ustawy pod pewnymi względami zapał, a przede wszystkim pośpiech rządu Zjednoczonej Prawicy wydaje się przesadny nawet jak na moje socjalistyczne gusta. Żeby państwo dobrze funkcjonowało, reguły muszą być jasne, stabilne i czytelne dla obu stron. Firmy mają, muszą mieć czas na dostosowanie się do planowanych zmian. Decyzje urzędowe o istotnych dla firm konsekwencjach nie mogą zapadać w sposób zaskakujący. W skrócie, reguły muszą być jasne dla obu stron. Dlatego jako Lewica składamy poprawki dotyczące wiążącej informacji akcyzowej.
Może, może by teraz pan zgłosił, nie? Bo potem będzie inny marszałek.
Jedna sprawia, że w przypadku zmiany przepisów W I A obowiązuje jeszcze przez pół roku. Druga znosi zakładane przez ustawę w przypadku W I A domniemanie oszustwa. Będziemy też wnosić o późniejsze wejście w życie całej ustawy. Zapał rządzących nie ograniczał się do samej kwestii akcyzy. Przy okazji chcą przepchnąć zmianę trybu nakładania kar za wykroczenia skarbowe, tak aby można było karać mandatami do wysokości pięciokrotności minimalnego wynagrodzenia. Chcemy tą zmianę wykreślić. Nawet rozumiem intencję odciążania sądów, które i tak te kary nakładały przeważnie z automatu. Brak tu jednak zabezpieczenia, który chroniłby tych najmniejszych mikroprzedsiębiorców. Docelowo warto by w większym stopniu powiązać kary, a przede wszystkim ich górne limity z przychodem konkretnej osoby, aby uniknąć podobnych dylematów. Wracając na chwilę do wątku opodatkowania nowatorskich wyrobów tytoniowych, a tym samym załatania dziury w podatku akcyzowym, któremu poświęciłem poprzednie wystąpienie, to jestem pod ogromnym wrażeniem echa, jakim się ono odbiło. Wydaje się nawet, że nasza interwencja przyniosła bardzo konkretne efekty. W drugim kwartale tego roku rozpocząć ma prace rządowe Forum Opodatkowania Wyrobów Akcyzowych. Pierwsze spotkanie ma dotyczyć właśnie wyrobów tytoniowych, e-papierosów oraz produktów nowatorskich. Na horyzoncie pojawia się więc nadzieja na konkretne, systemowe uregulowanie kwestii. Będziemy trzymać rękę na pulsie. Partia Razem, popierając co do zasady uszczelnienie akcyzy, zachęca jednocześnie do poparcia poprawek Lewicy, które rozbrajają parę istotnych min, które znajdują się w tym projekcie. Dziękuję.